Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj drugi odcinek z CS:GO z Krematorem, FiluMasterem AK.
Tu, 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 tu. Zabiłem!
Tak się właśnie przywitał ten, który chciał mieć AC, ale nie miał AC, miał tylko CE.
A dostałem jakieś osiągnięcie, zabij 5 przeciwników w trybie klasycznym. Chyba mam AC. Ogólnie mamy taką swoją kampę tutaj.
Na dachu, znaczy w łazience. Nie śmiejcie się z niej. Och, zanim tam dojdę, to będzie masakra, ale jakby to ująć... O, fajnie się akurat złożyło, bo jest inna mapa niż w ostatnim odcinku.
Super, ale nikt nie lubi tej mapy.
Dzięki za ratunek jakiś tam biały trwa. Chciałem z nożyka wziąć na odcinku, wiesz. Dobra, lecę tam do kibla.
Jak będziesz wchodził, to się schyl, bo ciężko strzelają tutaj strasznie.
Kibel. Poznali już naszą pozycję. Co by tutaj jeszcze dodać? To tyle, nie? No bo cóż, ja się tutaj będę dużo... O, cześć, cześć.
Cześć.
Hi.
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 Hajca!
What are you doing? We are shooting.
Wow, ale zabrałeś heada, człowieku, wiesz?
No bo tak się gra, jak mnie nie protektujesz. A i chcemy ująć jednym słowem, że CS ma nowego boga.
A, też zostałem. Jakiego?
ICC.
A no tak.
Oczywiście w ostatnim odcinku wygrał FiluMaster, także jest 1-0 dla niego. Tutaj zróbmy sobie taką małą tabelę. Ona będzie aktualizowana tam w opisie, także na razie jest 1-0.
Może teraz zagramy, nie wiem, z 3 rundki.
No, trzy rundki, bo to akurat jest taka krótka rozgryweczka.
Bo szybko wygrywam, no sorry. No. Dobra, idę na naszą kampę. Jezu, co to było?
<laughs> Trafi.
O, pchnąłem twoje ciało drzwiami. Mam akacza.
No, oczywiście,
O, zanożowali mnie.
jakby to tutaj ująć, to jest najgorsza mapa.
I'm protecting your ass.
Aha. Ta, protect.
Uważaj, bo to może być gościu.
W szafie.
Mam kolejne wręcz znakomite miejsce. Head. Ja sobie zamknę drzwi tutaj lepiej.
Czemu?
No bo nie chcę, żeby ktoś mi podglądał.
Dlaczego?
I know somebody.
Też znam kogoś.
Gabona znam.
Mam 37 znajomych.
<laughs>
Komunikacji brak.
O Jezu, jak się przestraszyłem.
Ja to nie mówię o Steam czy czymś takim.
On ma 37 znajomych.
Bo mnie bardzo ludzie lubią. Tylko komunikacji brak. A w ogóle powiedz, kto jest sponsorem miniaturki w ogóle.
A, miniaturkę, którą ujrzycie, zrobił FiluMaster.
AK Kremator. Cześć.
Nie zauważyłem, że mikro mi się włączyło.
<laughs> Tak gadałeś.
Taka cisza, no.
Taka cicha. Taka cicha, niedostępna.
<laughs> Idzie mi bardzo dobrze, no nie powiem.
I tak jestem dalej od ciebie.
Dobra kampa.
Ja teraz nie mogę się kampić, bo mam shotguny.
Aha. A nie, w sumie to...
Jestem na jednym z najlepszych Mac 7.
Fuck, zabił mnie.
Gdzie coś.
Przerwał moją tutaj serię.
A teraz mam snajperki i mogę już do ciebie biec. Ale co to, czyżby cię nie było?
No. Fuck! Zobaczymy, czy będzie drop.
Drop, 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 drop.
Tak jak mówiłem, będą...
Jest? Yeah. A, bo to nagroda za misję, to się nie dziwi.
Tak jak
Dobra, monastery.
mówiłem, będą 3 rundy w tym odcinku. Easy.
To jest pierwsza.
To jest pierwszy.
Żeby nie było.
I ten. Aha, tak w ogóle tu opening trzeba by zrobić.
Tak. Xater sobie doładował za 10 euro, ponad 10 euro, a i tak nie może nic kupić, bo ma bana.
Mhm. Na rynku.
Za to ja wydropiłem naklejkę Piseła, ale polecono mi ją sprzedać i dostałem teraz jakieś badziewie.
To ty możesz zrobić pack opening. Naklejek.
Tak. Może jutro zrobię, pójdę do sklepu.
Mhm.
Kupię PaySafe Carda.
Ale naklejek czy broni? Broni chyba lepiej.
Właśnie nie wiem.
Naklejki takie trochę drętwe. Jak to
Jedne naklejki, a reszta co starczy kasy to broń.
Mhm. Aha, tutaj jeszcze dodam tylko tyle, że no postaramy się jak najbardziej, żeby się udało na trzech różnych mapach zagrać.
No to może potem jeszcze shots?
No, najfajniejsza.
Spróbujemy chociaż. To nie od nas zależy, jak ludzie zagłosują. To są tępe murzyny i wiecie, no one żyją w swoim świecie. Nie chciałbym się przechwalać, ale już jestem pierwszy.
Mhm. Bot mnie zabił.
Tak?
Mhm. Trafił mnie tylko dwa razy.
To ja się pomściłem, fajnie.
Yes, we are. Boże.
<laughs> Sprawiłem, że się zesrałeś.
Fuck.
Aha.
Góra.
Dół.
Prawo.
Lewo. Grotto.
Ty. Boże, naciskałem E i myślałem, że dostałem bana na chodzenie.
Ej, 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 ej. Sater.
Co?
Grotto.
<laughs> Za niedługo się pewnie sprawdzi, będzie szczęśliwy.
Kupię ci grotto, spokojnie.
Łaski B. W sumie sam.
Co ty tutaj tak skaczesz? Nie, to nie ty.
Ale botów. Ale to pewnie nie są boty, tylko te fake.
No, bo tutaj taki jeden zaczął do mnie od razu strzelać, a przecież wiadomo, że boty najpierw się chcą zaprzyjaźnić, patrzą na ciebie. Nie zmieniamy żadnych drużyn. Łopanele.
Kremator, bot cię przegonił.
Co?
Bot cię przegonił.
Zauważ w CT, kto jest na pierwszym miejscu. Znaczy nie kto, ale z jakiej drużyny raczej.
Fucking.
Nadal nie zauważyłeś.
Zauważyłem.
To jest wstyd na całą Polskę.
No.
Żeby mieć takie coś. No zresztą mnie zaraz zabił.
Który ty jesteś?
Na górze masz takie coś, zostałem trzeci.
Wiem, wiem, ale byłeś akurat umarnięty. A Kejczok.
Haha. O, zasłoniłeś mi go, dlatego.
Nie, no problem. <laughs>
Widziałem to, teraz cię zabiło. O, dobry jesteś, zabiłeś Siusiaki Pro.
Coś. Tu zaraz będą podejrzenia u ludzi, że w ostatniej rundzie zagrałem słabo, specjalnie. Jak na razie jest dobrze, nie? Wysoko jest.
No. O, tam to była taka rozgrzewka.
Pierwszy odcinek. Pierwszy odcinek to i pierwszy odcinek. <clears throat>
Kurde.
No nie. Shotgun.
Siut.
<laughs> O Boże, jak ludzie... Nie, naprawdę, to idzie do kompi, co ja teraz zrobiłem.
Do czego?
Do kompilacji.
A. Compilation Illumination, motherfuckers.
Nie wiem, ale to naprawdę było coś fajnego. Narzekałem na shotguna, a tu nagle cyk, cyk.
Cykoria. Kukurydza, pomidor.
Fuck, nie trafiłem. No nie, trafiłem za 40. Też go trafiłem. No nie, nie trafiłem.
O, ty. Psia pompa. Kurde. Jeltucha wychodzi na prowadzenie.
Teraz ich więcej. W ostatniej rundzie na tej mapie miałem wynik 10. I w tej to przebiję. I promise you all.
Digiel mam.
Który mam dziewiątkę, ale to już. Digla masz?
No.
Kurde, nawet nie dałem.
Jak dobrze pójdzie, to jeszcze mogę wygrać.
Wow! Jakiś gość mnie zaatakował z nożem. Na szczęście uratował mnie ktoś dzielny i zabił mnie.
O, jest dziesiątka. Bardzo dobrze. Gdzie? Aha, tam.
Patrz, jestem drugi. Nie jest źle, nie jest źle.
Grotta.
Patrz, pierwszy. Mówię ci, nie jest źle. Ej, mój pies chyba zrobił coś niedobrego.
<laughs> Że tak zapytam co?
Nie wiem, ale śmierdzi.
Gówno.
Niewykluczone.
Jest. Przebiłem się. 11.
A ja znowu jestem drugi, kurde. O kurde, ktoś ma nóż. Jest słabo.
Oluju.
Kurde.
I uwaga, jeszcze teraz będzie jedna runda. Teraz głosują na szotsy.
Będzie dropik? Jest.
Fuck.
Shoot to jest pod trójką, nie?
Mhm.
Nie, nie, nie.
Nie, dwójką. O. No, easy win. Najdłuższy odcinek z tego. Tak to po dwie rundki będę robił.
Też bym to w sumie mógł nagrywać. Ale po co?
No właśnie. Turniejówki bardziej, nie?
No.
Tylko że niestety.
U ciebie jest taka lightowa rozgrywka, u mnie będzie, wiesz.
U mnie też będą turnieje.
Pro wszystko.
U mnie też będą turniejówki. Ale to w swoim czasie.
Ale jutro pack opening. Zapraszam na mój kanał na pack opening. Którego Xater nie może zrobić.
No. Będę cię wyśmiewał. Filu, co grotto. <laughs>
Nie. Nie będziesz.
Trafisz grot.
<laughs>
Skrzynki masz, nie?
Nie.
No, kupić musisz wszystko.
Mhm.
Tak do dupy trochę.
Niestety.
Dobra, ostatnia mapa, tutaj trzeba się skupić.
Full skupienie. Jedziemy z koksem.
MP7 szybciej przeładowuje. O, ruski jakiś.
Есть какой-нибудь мод тысячи за 3, такой калаш вулкан?
Czy on powiedział idź się poć? Idź się pociąć.
А то у меня 42 красная линия, я хочу поменять на что-нибудь.
Shut up. <laughs> Trochę niepoprawnie gramatycznie, ale jest.
Че, 42 красная линия?
On chciał powiedzieć YouTube.
Shut up.
A mi nie idzie teraz, kurde.
A mnie właśnie jakoś tak...
No dobra, może i jestem ten trzeci. Czwarty już.
Mnie też właśnie nie idzie, tylko Jezusa wyprzedzam. Znaczy to jest i tak już jakiś poziom do fanu, ale...
Wyprzedzasz Jezus. Dobry jesteś.
U nas na spawnie jest Jezus.
Co?
No ja go zabiję. Fuck. <clears throat> Fuck! Dobrze się zrespić nawet nie dadzą.
Nie wiem, ja tam nie wiem. Ja to zawsze jak się respię, to jest pusto na spawnie.
A ja właśnie nie, teraz mnie dwóch zabiło.
A jak przychodzę na wrogi spawn, to też jest pusto. I to mnie boli. Bo nie ma do czego strzelać. O, ale zebrałem. Od Jezusa. On strzela, a Pan Bóg kulę nosi.
No, przynajmniej tyle, że mam już AK.
A Similow?
Fo! A, bo on ma shotguna, to się nie widzę.
No nie, mam nowe teraz. Ale jestem pierwszy.
Widziałeś to? Widziałeś to?
Kurde.
Fuck. Skupiłem się na jednym.
Muszę wyjść z tych shotgunów, bo...
Nie, jednak te shotguny są dobre, ale tak parę, dużo trafień trzeba.
A mi dużo trafień z takiej nowej, która ładuje... Nie wiem, po jednym pocisku chyba.
Fuck.
Kurde, no chociaż jeden kill w końcu z tej nowy. No, wyszedłem.
Nie, nie mogę.
To puść.
Nie było śmieszne. To nie było śmieszne jak twój kanał. Hihihi.
No nie bądź taki niemiły. No, trochę teraz podgoniłem.
No.
Zgadnij, kto do mnie napisał.
ICC?
Tak, zgadnij co.
Co?
Co tam?
<laughs> Nabierz mu grot.
No napiszę mu grotto.
Zabiłem typa ze złotym nożem.
Ja też wcześniej. Znaczy chyba miał złoty nóż, bo biegł na mnie i nie próbował strzelać.
No. Ja też tutaj trochę czyszczę ich od tych nożów.
Jezu, goni mnie nóż! O, ale go zabiłem. W powietrzu ja byłem i on i wiesz, no już się zabiliśmy. Znaczy ja jego. A mnie ktoś inny.
Fuck. Trzeba teraz na maksa uważać.
Już, już! Mhm, okej, fajna naklejka na Deagle.
On do ciebie?
No. Chodź tu, świnko, chodź tu, chodź tu.
Fuck. Już chciałem go z nożem. Ja pitole AWP. No, już nie ma AWP.
Ja to jeszcze mogę wygrać. Kurde. O, weteran mapy Szuc.
Ja tak uciekłem. Co?
Weteran mapy Szuc.
No widzisz.
O, już bez dropa tym razem.
Ja mam już tego weterana. No to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia dalej. Cześć.